Ja jak miałem
Ej, czekaj, poczekaj, czekaj, czekaj, Cytrus, ale wiesz co? Już jedną część mam, bo mam kurwa dziurę w tych spodniach na dupie.
Fuck you me!
Bo mam spodnie.
Czy tam mniej trochę. Nie, co ja gadam. No. Hustler trzy. Pseudo lepsze! Horseman!
Czekaj.
Yes! Sperma konia! Sperma konia!
Boże.
Dlatego, bo jestem akurat w tego. Tylko nie wiem, czy dorzucę ten granat do środka.
Mhm. No to ja wrzucę.
Jeszcze ja byłem.
O!
Już, ja, wyrzuciłem.
Albo ja było.
Aaaa! Gdzie są te... Kurwa! Ej!
Jest go dużo? Jak dużo?
Czekaj, dzwonię na kamerkę.
Nie, nie dzwoń, nie dzwoń, nie dzwoń, nie.
Rozbierz się i dzwoń! Wracając. Mhm. Arty, Cytrus prze, ryba przestał oglądać brainroty na TikToku, okej?
No, okej, no dobra, no.
No, do ciebie mówię. Odzywam się do ciebie. No, powiedziałem, kurwa, przestań.
Nie.
Assemble!
On nie wie. Pierdalasz im te... E, tarczę strzelam, to nie granat w drzwi.
A to jest ta wieża ogromna, monolit.
A to dotyka się jej. Najgorszy. Sticky ball. Jak ktoś wyje rybę? Dziękuję.
To było kurwa niemiłe.
Czyli robimy gotkę, tak?
Ryba!
Ja pierdolę.
Kurwa mam dosyć chłopie pierdzenia, pierdzę chyba już chuj wie ile razy.
To pierdnij ciszej.
Chciałem.
Dobra, po prostu się przestań czepiać, pomagają mi teraz.
Brakuje niebieskiego i byłby cmyk.
Trzymyknij mnie w jaje!
Czym jest w ogóle tarczyca? Tak w ogóle.
Takie coś.
Taki orgazm, taki orgazm kurwa.
No tu jesteś, cześć.
Za tobą jest potwór.
Wiem.
Razem, razem, razem. Dobra.
Co to kurwa jest? To wybucha.
Cześć górę.
Dron! Dobra. Będę bronił moi, moich Pokemonów. Gdzie są moje Pokemony? Aaaa! Nie! Moje Pokemony! Nie!
Chiny, to są Chiny.
Mamy Chiny albo Brazylię.
Nie Brazylia.
Argentynę.
Jedna ryba. Czy ja,
Nie,
dokładnie.
Ryba nie pier... Nie mitozuj się z rybą, okej?
Nie, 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 ja chcę więcej dzieci, no nie.
Więcej dzieci chcesz?
Dobra, no, no wiem, że sprze sprzedaję coś.
A, zignorujcie, zignoruj.
Gruby! Kurwa!
To jest misja. Uuu, no.
Mam granatnik w ręce.
Moje ręce!
Ryba, kochasz mnie to za... Żaba!
Ostatni, bo nie będziemy mieć pieniędzy.
Ja zabiłem Arteza żabą.
Góral?
Artez, przepraszam.
Ale nie ja, ja będę różowa jak zawsze.
Ja to nie wiem, kurwa, nie wiem, ryba, chcecie zmienić kolor?
Co? Poczekaj, czekaj.
Nie oglądaj brainrotów, do cholery!
Zostaw te brainroty znowu.
Ja, ja...
Kojarzę.
O, na W się zaczynał jego nick. Jak nic.
E, B, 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 E, Brał?
Valkior?
Nie, Brown.
Pieniądze moje mar- marnujecie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Nad stołem tu przeniesiemy.
No.
E, tutaj coś jest.
No.
Kurwa, święty Graal.
No kurwa, a wróć. No kurwa.
Chodź tu, kurwa. Ty, kurwa, ty blackface ty jebany, chodź. No dawaj, no. No co mi kurwa zrobisz?
Naprawdę, kurwa.
No dawaj, kurwa. Chodź tu. No kurwa i do kąta, no dobrze, wypierdalaj do kąta, śmieciu jebany. Chodź tu, skurwysynie, no chodź tu. No chuju, no coś jakiś petny jesteś, kurwa, matka, masz takie rysie. Well, było warto.
Leave me alone!
Five hundred cigarettes. Five hundred cigarettes.